Cześć, dzień dobry moi drodzy. Powiem wam szczerze, że nie wiem, jakiej jakości będzie ten film. I tak naprawdę nagrywając go, nie wiem, czego dodam, gdyż nie mogę swojej kamery znaleźć. Więc nagrywam tym, co mam, a chciałam wam nagrać vloga. Tak, ja nie wyglądam. Ale pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna jestem wyspana. Tak wam powiem. Czekajcie, muszę gumkę ściągnąć. Jestem wyspana i tak, <laughs> matka się wyspała, gdyż jest wyrodną matką i oddała syna babci. Wczoraj byliśmy z, ze znajomymi, było nas pięć? Tak. Na filmie, babskim filmie. Kto zgadnie? <laughs> Na trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ja czytałam książki, więc no poszliśmy też na film. Wolę książki, ale film też był spoko. <laughs> E, no, więc było fajnie, więc wczoraj na dwudziestą dopiero poszliśmy. Ja wczoraj rano odwiozłam młodego. Po ósmej już byłam u rodziców, bo byłam jeszcze u fryzjera. Tak. Zrobiłam odrosty po prostu. I trochę końcówki, ale końcówki mi oczywiście zajdą, bo są tylko tonerem przejechane na szaro, więc spoko. No, ja jak widać i słychać, dopiero się niedawno obudziłam, a myślałam, że będę tak twardo wcześnie wstawać. Jest za dwadzieścia u dziewiąta. Na dziesiątą mam pazury, także mam nadzieję, że tym też da się nagrać film, więc ja szybko się maluję. I co? I zapraszam na dzień ze mną. Chcę zrobić vloga z jednego dnia. E, tak, jeśli chodzi o haula, ja go cały czas robię. Jest już połowa, ja go robię w momencie, kiedy młody mi śpi, więc już mam połowę ponad zrobioną, więc na pewno vlog będzie. On jest oczywiście przed tymi vlogami nagrywany, jeszcze tutaj się nie wprowadzałam w momencie, kiedy ja go nagrywałam, ale on będzie oczywiście, więc cóż, muszę teraz tylko zrobić się ładna i się do Was odezwę. No i dobra, lepiej nie będzie. Gorzej jak na pewno, jak to mówi Charlotte. <laughs> Ja się po prostu ubrałam najzwyklajniej na świecie. Szybka bluzka i tylko portki. Ja chyba przez tą noc taką pierwszą, którą mogłam się taką <clears throat> całą wyspać od dawna. Jestem niewyspana. Znaczy, jestem wyspana tej siatki. Ale jestem taka rozwalona <laughs> troszeczkę. A siaty wielkie wkładam, bo po paznokciach lecę na zakupy. Muszę młodemu pokupować rzeczy sobie, więc zrobię wam szybkiego haula, jak wrócę. Dobra, w takim razie ja lecę. O, w tym vlogu też będzie haul, tylko malutki. Tylko to, co mam teraz kupić, więc ubieram <clears throat> buciory i jedziemy. No to teraz jak nic musicie trzymać kciuki, żeby auto odpadło. Ja już ubrana. <clears throat> I idę. Tak.
Jeśli chodzi o film, to do jednej z Was mam pytanie, <clears throat> bo film się pewnie ten pojawi w piątek. Daj mi znać, co myślisz o filmie i czytałaś ksi-, i czy, czy czytałaś książki? Bo ja czytałam książki, film był spoko. W paru momentach się śmiałam i nawet powiedziałam, że <clears throat> raz wygląda jak świnka. Jak będą w Warszawie przy oknie, przyuważ. I zepsułam dziewczynom pół filmu, bo zaczęło się z tego śmiać. Także ja idę, szczała czeka. No i dobra, ja wróciłam właśnie z zakupów i z paznokci. Jestem jeszcze zgrzana, bo biegam tak naprawdę, bo wiecie, jestem w małym niedoczasie. I trzeba szybko załatwiać, więc pokazuję Wam haul zakupowy, który będę przy okazji chować. Pierwsze co, to mamy Rossmanna. Byłam w swoim Rossmannie u dziewczyn i zrobiłam małe zakupy. Tak jak kupuję pierwsze słoiczki, kupuję zrobione już gotowe, gdyż to są, wiecie, takie przecierane, że same marchewka, sama coś i łatwiej mi tak po prostu, tak teraz. Nie za długo będzie miał gotowane, no ale idziemy po kolei. O, mamusia też musiała siebie zadbać, więc za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć było za połowę ceny zestaw gąbek do makijażu. Więc tu są i kuleczki, i takie za piętnaście złotych tyle gąbek, także... A jak wiecie, gąbek nigdy dość, także wzięłam. Nie będę tutaj dawać cen, tylko Wam pokażę, co mam, e, bo to ma być szybko. Head and Shoulders to nie dla mnie, ale no musi być w domu. E, ja nie mogę używać, bo jak wiecie, szampony przeciwłupieżowe ściągają kolor, jak macie farbowane, więc nie ma. A dla mnie mm, z Pantene Hair Biology i to jest do oczyszczenia i odbudowa do włosów przetłuszczających się nasady i suchych na końcach, więc to jest właśnie dla mnie. No zobaczymy. Dam Wam znać na pewno w denku, yy, jak poszło. Coś, co teraz jest moje must have, jak to się mówi. Tak, tu jest gorąco. Must have, yy, kiedy dziecko zaczyna jeść, czyli... Tak, one chyba było po czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to są dwie sztuki, wiadomo. Śliniaki muszą być. Jedno takie, on jest taki śliski, więc będzie fajnie ściągać, bo ten wiadomo od razu jest do prania. I jeszcze dodatkowo taki zestaw, wiecie, jak na przykład gdzieś pojadę do rodziców czy coś, dwanaście sztuk za siedem złotych było, dwanaście sztuk jednorazowych e, śliniaczków też. Kolejne, tylko były dwa niestety, ja jeszcze będę musiała jechać i dokupić, bo dwa to jest dla mnie, dwa to jest dla mnie nic. Wiem, przeleściłam teraz, więc baby te, które mój je. Jeszcze jesteśmy na tym właśnie na kolki i zaparcia. Będę mu powoli wprowadzać zwykłe bebiko, to zwyklejsze. Wiadomo, jest połowę tańsze, ale no też wiadomo już dziecko inaczej, jeśli chodzi o jelitka. E, o jelitka, więc już działają. No i teraz już mamy słoiczki, jeszcze tam będzie jedno, więc mamy słoiczki. Tu mam akurat brzoskwinie, jabłko, jabłko z dynią. To odkładam z drugiej strony, gdyż to są owoce, więc będzie miał później. Dynię mu znów kupiłam i kupiłam mu znów brokuły, chociaż to strasznie śmierdzi. Ale moje dziecko, tak ja od razu odkładam jak coś. Ale moje dziecko kocha i uwielbia dynię i brokuł, bo ja się często. No to mu matka kupiła. Gruszki i banany.
Jabłka, jagody, gruszki Williamsa. To mu wszystko wiecie, to będzie na za chwilę. Na spróbowanie też może danie mięsne z kurczakiem ma już, tak. Niech je, bo to on mi się zaczął budzić w nocy, gdyż jest głodny. I jeszcze mamy dwa słoiczki, bananek i pasternak. Niech się uczy, więc na razie te wytrawniejsze bardziej ma tutaj, reszta będzie na tak zwane później. Tak, ja wiem, nie wyglądam, no ale... A, i tu mają soczki, ja te soczki będę bardzo mocno rozdrabiać, ale żeby miał, więc ma gruszkę, nektar, gruszka, morela, e, jabłko, wiśnia, tak, ja, nie, to są jabłko winogrona, sok, jabłko, malina, nektar, jabłuszko, tu jest wiśnia, jabłuszko, gruszka, banan i to jest wszystko. Ja dlatego kupuję tego tak dużo, bo wiecie, że mi ciężko jest wyjść do sklepu z młodym, potem dźwigać go na drugie piętro rzeczy, więc ja kupuję wszystko już hurtowo. Bo mam tylko dwa mleka, muszę jeszcze kupić cztery. Więc ja hurtowo kupuję i mam na długi, długi czas i się nie muszę przejmować. E, sobie kupiłam Pump Up mm, eyeliner i powiem wam szczerze, miała go koleżanka, która była w pracy. Ona jest właśnie od kolorówki i zawsze się pięknie maluje i spytam się, co ma za piękny eyeliner. I pokazała mi ten, więc jakbyście chciały naprawdę fajny eyeliner, bo widziałam go u niej, na długo podobno starcza, więc polecam. I drugie, co sobie kupiłam maskarę, to będę dopiero testować, wodoodporną z Bell. Ostatnio mnie z Bell zachwyciły, że w szoku byłam, że mm, tuż mnie zachwyci. Z Bell. Przechodzimy już do Biedry. Tak, jak dzisiaj widzicie, nie mam podkładu za bardzo. Więc tak, szybki, szybki haul z Biedry. Dwa opakowania serdelki z szynki czasami tak na kolację tak się chce. Ja, tak jak mówię, rzadko chodzę na zakupy, więc y, szynki kupuję pakowane niestety. Y, no bo dłużej mają datę ważności, chociaż te są tylko do dwudziestego drugiego, no, ale to się zje. Tu co mamy? Schab wędzony na wiśniowo. Y, szynka w stylu włoskim. Lubię szynkę włoską, więc zobaczymy, czy będzie dobra. Coś, co mnie skusiło, pierwszy raz będę jadła. Rybka. Szybka rybka, filet z mintaja z sosem pieczarkowym na patelnię. Może być dobre. Na szybki obiadek młody śpi. Soki są w promocji, więc kupiłam dwa, jak to centuś. Pomarańczowe te wyciskane. Mleko, ale to takie świeże, które trzeba szybko wypić. Ja dopiję to też do młodego, bo chcę mu już zacząć robić też kaszkę manną, bo tak jak mówię, już mu mleko nie wystarcza. A dziecko skończyło przedwczoraj cztery miesiące. Mamusi mleko do kawy. Bo zazdrościłam dzisiaj, mówiłam, że jeżdżę, jadę siostry samochodem.
Musiałam lodówkę zamknąć. I zazdrościłam jej, że ma czysto w samochodzie, nie tak jak ja, więc kupiłam sobie do czyszczenia kokpitu i no, zapach o zapachu. Zapach o zapachu. Odświeżacz o zapachu jabłuszka. Będzie mi pachnąć. A i coś, co jestem uzależniona od tego, czyli Domestos. Ja muszę mieć Domestos, ja prawie codziennie, czasami dwa razy dziennie yy, używam Domestos, także mamy drugą siatę przed sobą. Dobra, druga siata. Oczywiście coś, co uwielbiam, czyli pomidorki koktajlowe, ale to są te właśnie chyba daktylowe, bo poznaję po kształcie, one są pyszne. Ja je po prostu, wiecie co, wchodzę do kuchni, ja je od razu myję. Wchodzę do kuchni i po prostu jako przekąskę mam. Yy, mamy dwa jogurty skyr i dwa jogurty naturalne. To nie będę wyciągać wszystkich. Oczywiście nie może u mnie zabraknąć tak w folii, ale pomidorki są fajne, bo twarde, więc wzięłam cztery, zresztą u mnie pomidory idą. Dwa ogórasy. Wzięłam kawałek boczku, bo mam tam yy, co mam? Parmezan, więc yy, szybkie carbonara można <laughs> zrobić zawsze. I no i masło klarowane. Coś tu musi być, więc zapominam za każdym razem. Dzisiaj jestem grzeczna i wzięłam. Dobra, w takim razie ja szybko to chowam teraz. I jedziemy po siostrę i jedziemy na zakupy kolejne. Nie wiem, czy będzie widać, chyba nie. Tak, te ostatnie okna. A szczególnie to ostatnie to tam byłam po operacji. <laughs> Mamy już następny dzień. Ja wczoraj... Tak, nie ciągnij mamy. No. Mało nagrywałam, bo potem pojechałam po młodego, byliśmy na zakupach. Ja tam tylko zrobiłam jeden malutki zakup. Tak naprawdę kupiłam młodemu mleko, ale jest cały ubrany w sierści kota z łóżka teraz. Dramat. Wszystko zebrałeś. Tak, wszystko zebrałeś, bo teraz tak leżeliśmy, że aż skarpetkę stracił. No. Że aż skarpetkę ktoś tu stracił. I cały ubrany jest, trzeba się wytrzeć. Całą skarpetkę. No, my jeszcze chwilę leżeliśmy, bo teraz leżeliśmy sobie na... Na czym? Na brzuchu. Tak, zbawiliśmy się zabawką. Mhm. Zjedliśmy dzisiaj pierwszy raz rano, mieliśmy zagęszczone jedzenie. Mama zagęściła i spałem potem tyle. Jestem takim spokojniejszym dzieckiem, bo na drugie zjadłem co? Brokułki z, z tym, z groszkiem, tak. I herbatką popiłem. I zaraz będziemy znów jeść zwykłe mleko. I wieczorne mama też spróbuje zagęścić. Właśnie widzę, że muszę mu obciąć Paznokcia. Tak, dzisiaj mamy walentynki, więc ja tylko byłam w Serenadzie po mały zakup, tak naprawdę walentynkowy. Trzeba też obchodzić. Eee, I co? I tyle. Dzisiejszy dzień będzie dla nas, czyli dla mnie, dla młodego. Taki walentynkowy i, i tyle. Tak. Także mam nadzieję, że wasze walentynki są miłe. Moje zobaczymy. Jaki Juguś będzie, czy będzie grzeczny. No. Wszystkiego najlepszego. Ja, jak widzicie, byłam u fryzjera. Ja zrobiłam tylko odrost. Widzicie? On się spłucze i będzie brąz. No, on jest po prostu na początku taki ciemny zawsze. Mm, Ale lubię mój aktualny kolor włosów. Tak? Matka w końcu wygląda jak człowiek. I bierzemy się do życia dalej, Iguś. A masz długie paluchy u stóp. <laughs> Mamy paluchy. Mama kocha. Kończymy.